Cześć, ja jestem Mieszko i witam was na kanale Lawina Klocków. Dzisiaj zajmiemy się zestawem o numerze dwa jeden jeden sześć sześć, mm, czyli The Abandoned Mine od serii Lego Minecraft. Jest to zestaw nowiusieńki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po-, bodajże ze stycznia. Jak tutaj możemy zobaczyć na opakowaniu siedem plus, oczywiście numer, nazwa, mm, opuszczona kopalnia, logo Lego, Minecraft. Tutaj jak widać mamy pająka z Minecrafta, fajną grafikę, która właśnie przedstawia nam, mm, przedstawia nam sam zestaw oraz w tle tutaj widzimy bardzo fajne przejścia. Tutaj mamy lawę, kopalnię, która idzie tam w głąb, mm, części właśnie terenu, kwiatki. Pięknie to wygląda, bardzo pomysłowe według mnie. Tutaj też ładne niebo. No ale dobrze, przejdźmy do omówienia dalszych części pudełka. Oczywiście kolejne Lego, kolejny numer. Yy, niebezpieczne dzieci od zera do trzech lat. Zawiera małe elementy. Oczywiście niezawodny kod kreskowy. Z tyłu mamy kolejną, mm, grafikę, oczywiście inne jakieś tutaj ustawienie oraz bajery, mm, których na razie jeszcze nie chcę tutaj pokazywać, żebyście sobie nie zaspoilerowali. <laughs> Kolejna grafika, ten sam pajączek, ale odwrócony o dziwo. Tutaj mamy oczywiście reklamę Lego Live, Lego, o, nawet mamy logo Mojang. Czegoś nie mówiłem, o, tutaj jeszcze jest. Pięknie. Lego Minecraft, no i mamy tak, postacie, które są w zestawie, czyli Small Slime, czyli malutki slime, Spider, Pająk, Zombie, Zombie i Steve, czyli gracz, e, czyli taki podstawowy właśnie gracz Minecrafta. No, o tym chyba każdy wie. Minecraft jest na tyle popularny, że, że chyba nie będę musiał za dużo tłumaczyć. Więc tak prezentuje się pudełko, przejdźmy do omówienia samego zestawu. A więc tak prezentuje się zbudowany zestaw razem z figurkami. Ładnie on wygląda, ale najpierw zajmiemy się omówieniem bez figurek. Po zdemontowaniu figurek możemy przejść do mm, recenzji właściwej części zestawu. Zacznijmy od może budowy tego zestawu. I o dziwo jestem nią miło zaskoczony. Budowa była bardzo prosta, wręcz mm, dziecinnie prosta, więc zestaw jak najbardziej nadaje się do budowy dla dziecka. Ale muszę przyznać, że również sprawiła mi mm, Nie problemy, a przyjemność. Miła odskocznia od większych budowli, czy na przykład właśnie systemu budowania Bionicle, z którym mam ogólnie dużo do czynienia. Miła odskocznia, taka prosta budowa. Dużo takich prostych, zwykłych cegiełek, standardowych. No to akurat nie jest standardowa, ale mm, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Więc jak najbardziej, jeśli chodzi o budowanie, bez problemu dzieci sobie poradzą, ale i starsi także. A więc tak, kolejną fajną funkcją tego zestawu, która mega mnie ucieszyła i może już wiecie też z recenzji mm, Hall of Armor, yy, no zbroi Ironmana. Mm, bardzo lubię zestawy, które możemy przekładać, modułować. I tutaj też mamy jakiś tego aspekt. Yy, jak widzimy, niektóre tutaj części mają takie mm, zakończenia i o dziwo możemy je przekładać na inne miejsca w bardzo łatwy sposób. Tutaj mamy... Oj, czy, czy ja naprawdę tego nie pokazywałem? Ojeju. Chyba. Tutaj mamy na przykład yy, dodatkowe światło, rudę żelaza. Tutaj mamy schowaną za pajęczyną rudę diamenty, zwane potocznie diaksami. <laughs> I jeszcze tu z tyłu mamy, oj, węgiel. Prosty, dobry węgiel. Ale już wracając do... I znowu uderzyłem statyw. Wracając. Innymi aspektami, poza tymi właśnie rudami, są kwiatki, które również tutaj można jak najbardziej przedstawiać, przestawiać. Chociaż nie wiem, czemu by nie. Kwiatki w jaskini. Ciekawy pomysł. Ale wracając właśnie, kwiatki mogą być u góry, pochodnia jedna może być u góry, w noc na pewno się przyda. No, żelazo raczej na trawie, może z jakimiś modami. No ale jak widać, za dużo nas tu nie ogranicza, jeśli chodzi o przestawianie tych, tych. Nawet jeśli chcemy, możemy przyczepić tak normalnie. Będzie ładnie to wyglądać, chociaż... Mm, nie wiem, bardzo mi się podoba ten pomysł z tymi częścia, z, z tymi płaskimi częśćmi.
który właśnie nam pozwala mm, w bardzo prosty sposób i szybki sposób przedstawiać te różne rzeczy, te różne przedmioty. Mm, co jest trochę mniej komfortowe, pajęczyna. Myślę, że gdyby pajęczynę ustawili na jakimś specjalnym klocku, to było łatwiej. Nie wiem, ja chyba trzy razy przestawiałem tą pajęczynę, zanim odpowiednio uznałem, że ją ustawiłem. A bodajże i tak jest w złym miejscu. Albo i nie, albo jest w dobrym miejscu, albo mi się wszystko wydawało. Ale no trzeba tam policzyć, żeby to było ładnie, idealnie. Mm, następnym mm, takim według mnie bardzo fajnym w tym zestawie mm, są pewne rozwiązania. I przede wszystkim chodzi mi tu o tory oraz tutaj te takie płotki. Bardzo mi się podoba sposób, w jaki one zostały zbudowane. Znaczy, tory są bardzo proste. Płotki już trochę mniej. Tutaj mamy taką ciekawą część. Hmm, może spróbuję ją wam pokazać. Po szybkim demontażu już wam ją pokazuję. Jest to taka część z takim o wyżłobieniem, która pozwala nam właśnie te płotki bardzo ładnie tutaj wpasować. I myślę, że może być to nawet bardzo jakiś ciekawy pomysł do wykorzystania w innych momentach. Wracając. Wracając. Mm, więc bardzo podoba mi się też tutaj ta faktura niby drewna. Jest taki właśnie pasek fajnie, fajnie, fajne, bardzo wykorzystane. Bardzo fajnie wykorzystane części. Mm, pajęczyna. No nie wiem. Ja bym tutaj jednak widział tą większą. No kurczę, większa pajęczyna z jednej strony by nie pasowała. Ale jakoś ta, ta pajęczyna w ogóle mnie nie przekonuje. A wiem, że są na przykład sieci ze Spidermana, które tu by wpasowały się idealnie. Chociaż też odznaczałyby się inną właśnie stylistyką. Ale jeśli chodzi o właśnie o tą stylistykę i też odznaczanie się, no to ja nie wiem, troszeczkę mi to przeszkadza ta właśnie tutaj ten obręb jest strasznie mm, ude, udetalizowany, nie wiem, czy coś takie słowo w ogóle istnieje. No, bardzo dużą ma ilość fajnych detali, ale tu natomiast mamy taką trochę pustkę.
I o ile tutaj mamy fajne płotki, fajne tory, yy, pochodnie, faktury tutaj drewna, tutaj nawet jakieś kwiatki i ten yy, crafting table. Yy, bardzo fajnie właśnie, crafting table też możemy łatwo przestawiać, łatwo się go odczepia i przestawia i równie dobrze można go ustawiać w tych rzeczach, ale o, nawet można go trochę obracać. Na pochodni, biorąc pod uwagę, że to jest drewno, to na pochodni bym tego nie stawiał. Nie róbcie tego w domu. No i właśnie tutaj mamy masę fajnych detali, drobnych, ale naprawdę fajnych. I tutaj mamy linię, jeszcze tutaj zaznaczoną, gdzie wchodzimy w strefę niedokończonego budowania. Bynajmniej tak dla mnie to wygląda. Pełno studów, pustych studów, tutaj nawet na wodzie pełno studów. No i tak naprawdę, no co z tym zrobić? No nic, no. I jeszcze, jeszcze tutaj, gdyby te tory chociaż jeszcze na przykład jakoś wychodziły może, albo coś tu by było kawałek właśnie, na przykład taki jeden tile postawiony, nie byłoby to aż tak widoczne. Ze względu na to, że tutaj jeszcze mamy taką prościutką linię zakończenia, potęguje to nam wrażenie właśnie tej strefy, że jest niedokończona. Nawet tutaj ta lawa też taka się by wydawała, ale te, ten jeden klocek tutaj, nawet go nie chce mi się odczepiać, mocno siedzi, jakoś niewygodnie go odczepiać. Jeden tutaj klocek, w ogóle go ledwie widzicie tego klocka. Tu jest taki jeden klocuszek i ten jeden klocek ratuje tą lawę. Tutaj kolejny, zwykły taki o. On akurat służy, żeby troszeczkę lepiej, zaraz do tego przejdę, złączyć tutaj tą sytuację. Ale znowuż gołe study, gołe study, wszędzie te gołe study. U góry, u góry też ich jest trochę, ale w momencie, gdy leży tutaj sobie ten crafting table, tu jest kwiatek, tu jest drugi kwiatek, tu jest takie zwykłe, tu są te kamyki, które niestety wypadają po lekkim przechyleniu, co jest dość według mnie problematyczne i niewygodne. Działa świetnie, niby dużo studów, ale jest to jakoś rozłożone. Tutaj natomiast mamy masę detali i pustkę. Gdyby chociaż, mówię, kilka tutaj tajli, może nawet jeden taki o, taki o, tile. Myślę, że już troszeczkę jest lepiej, chociaż on tutaj nie ma realnego zastosowania i nie ma sensu w ogóle bytu w tym miejscu, ale już estetycznie to wygląda.
Ale dobrze, wróćmy. Jeśli chodzi o wodę i lawę, no to pusto, nic specjalnego. Ciekawe jest to, że właśnie pojedyncze części są przezroczyste, a reszta jest zwykła. Mi się wydaje, że lawa powinna być... Lawa jest dobra. Lawa tutaj może jeszcze kilka takich tych by się przydało. Wodę natomiast bym zrobił mm, przezroczystą, albo właśnie dodałbym, jak tutaj w lawie jest takie pojedyncze kropki przezroczyste. W sensie niebiesko, transparentne niebieskie. Myślę, że to by fajnie wyglądało. No i oczywiście ukryty za pajęczyną diament. Wow. Bardzo, bardzo mi się podoba. Cyjankowe tutaj klocuszki. Fajne części ogólnie dostarcza ten zestaw. Mm, jak zwykle troszeczkę chyba się rozgaduje, ale nie jest źle. Fajne części dostarcza, bo aż trzy takie mm, kwadraciki przezroczysto-czerw-, przezroczysto-pomarańczowe. Dostarcza sporo takich części w kolorze szarym, jak i trzy zielone. Tutaj aż osiem takich tych części i oczywiście nie umiem ich nazwać. Mm, sporo zwykłych cegiełek, niczym się nie wyróżniających. No i aż cztery kremowe takie, cztery czarne oraz link cyjankowe, który jest jednym chyba z moich ulubionych kolorów Lego. Bardzo mi się podoba, jest taki wesoły, pogodny, niczym niebo. Bardzo też fajne są te, te dwa tutaj kwiatki, które mi osobiście bardzo się podobają. Są to jedne z nowszych odlewów kwiatków, które podejrzewam, nie wiem w jakiej serii zadebiutowały, ale bardzo ładnie wyglądają na tych krzaczkach, które bardzo mi przypominają krzaczki z Duplo. Kiedy właśnie budowałem ten zestaw, skądś te krzaczki mi się kojarzyły. Cały czas myślałem, skąd, skąd. I pewno swego czasu, jakiś czas temu właśnie oglądałem starą, mm, stary magazyn Lego. Magazyn? W sumie nie wiem, czy to są magazyny. Yy, tam, gdzie są wszystkie zestawy nowe i w ogóle. Wypadło mi z głowy, jak to się nazywa. Katalog, o, katalog Lego, tak, o to chodziło. I tam właśnie zobaczyłem te kwiatki w Duplo i takie od razu, tak, gdzieś je już widziałem. I właśnie widziałem je w Duplo. Oczywiście w Lego też je widziałem, ale jakoś tak mi bardziej się kojarzą z Duplo. Taką stylistykę mi się wydaje, że ma. Ale dobrze, bo się rozgadałem tutaj. Ale wracając. Przejdźmy teraz do bajeru.
Jest tutaj jeden bajer poza całą tą modularnością tego zestawu. Otóż tutaj mamy... O! Może zaprezentuję to od razu na przykładzie, żeby nie było. Mamy tutaj naszego Steve'a, bohatera i zombiaka, którego ustawię lekko na wodą ze względu mm, bezpieczeństwa. Może wpadnie do wody i nie zginie. No i przesuwamy tutaj taką bloczek, fajnie ukryta dźwignia. I ziup, ziup. No guz nabity, ale no nie wiem. Ogólnie ciekawy pomysł. Chociaż nie wiem. Biorąc pod uwagę samo to, że ma, miałoby to być wierne z Minecraftem, to nie wiem, może miałby to być żwir. Raczej żwir za dużo mu nie zrobi. Chyba żebym go całego zasypał. Jeśli mają być to kamienie, to okej, fajny pomysł, bardzo fajny, tylko... Hmm. No nie wiem. Kamienie. Jak? Nie, oczywiście czepiam się troszeczkę. Bardzo, bardzo fajny tutaj. Mm. Ten, no szkoda, że tego zombiego nie, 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 nie przewraca. Chociaż gdybyśmy go tak leciutko jedynie ustawili, na przykład opartego o łopatę. No tutaj w, drugie, w drugą łapę chwyć łopatę i oprzyj się. To czy... O. Lekkie trzęsienie ziemi już przewrócę tutaj, oparł się o łopatę. O, no rzeczywiście da radę, czyli oczywiście bawić się można. Dobrze. Przejdźmy teraz do omówienia figurek. Na pierwszy ogień idzie Steve, czyli główny bohater serii Minecraft. Tak się prezentuje figurka. Tutaj najpierw o, obrócimy ładnie, żeby wszystko było widać pięknie. No i co? Pierwsze moje zastrzeżenie. Są to ciekawe figurki. Nie. Oczywiście chodziło mi o to, że są strasznie proste. Nie wiem, jakoś uderza mnie ta prostota tych figurek. O ile ja nie mam nic do prostych figurek, tutaj patrzę na moje wręcz prawie że zamiłowanie do starych serii Lego i bardzo mi się podobają te oldschoolowe zestawy, na przykład z pierwsze Piraci, jakieś stare Space, stare Castle to już w szczególności. Mm. No, co jeszcze tutaj można powiedzieć? Fioletowe spodnie, niebieska koszulka, podejrzewam, że to jest też kolor cyjankowy, jeśli dobrze pamiętam, chociaż nie wiem, czy nie jest troszeczkę za ciemny. Tak, troszeczkę za ciemny. Czyli to jest po prostu jakiś jasno-niebieski odcień. Zwykłe rączki, kwadratowa minecraftowa twarz. Ogólnie bardzo fajny klocek ten minecraftowa główka.
Kilof. Kilof bardzo fajna część też, chociaż no widać, że minecraftowy, więc jest minecraftowe. No i jedyny nadruk na torsie tutaj ten. Oczywiście sam też nie wiem, co bym mógł nadrukować na takiej figurce, ale w sumie cieszę się, że w niektórych zestawach dają jednak jakieś skiny czy coś w tym stylu, bo no jakoś tam trochę za prosta ta figurka. Ale ogólnie nie jest źle. Przejdźmy do następnej figurki, czyli zombiego. A więc tak. Pow- nie chcę powtarzać, co mówiłem przy ten. Oczywiście ta sama zastrzeżenie do prostoty. Fajna łopata. W tym przypadku kamienna, kilof był akurat żelazny, jak widać ma lekki taki połysk. Łopata natomiast tego połysku takiego nie posiada. No co? O ile zombie mi się bardziej podoba, jednak nawet jeszcze bardziej prosty nadruk na twarzy jakoś do mnie przemawia. W sumie kolor zielony bardzo, bardzo pięknie pasuje do tego połączenia niebieskiego z fioletowym. No ale co mam tutaj powiedzieć więcej? Bardzo, bardzo proste. Ale żeby nie było za mało tej prostoty, to przejdźmy do slime'a. Tak. Mały slime jest tą samą częścią co główka. W bardzo ładnym, transparentnym kolorze. Jest to chyba moja ulubiona figurka z tej, z tej, tej, zaraz przy zombim, którym mnie uwiódł kolorami. Naprawdę, bardzo mi się podoba połączenie tych kolorów. Ale slime jest i tak najlepszy, najprostszy i najlepszy, więc prostota nie zawsze jest zła. Gdy na niego patrzę, po prostu widzę taką fajną galaretkę. Nie wiem, strasznie mi się on kojarzy z galaretką. Mm, podoba mi się bardziej niż w grze. Jednak taki bardziej przezroczysty, naprawdę, no piękny odcień przezroczystego. To nie jest ani taki ciemny, ani jakiś super jasny, tylko właśnie taki, no zielony, bardzo taki, no nie wiem jak to opisać, fajna minka, uuu, uuu. Więc bardzo, bardzo, ale to bardzo podobająca mi się figurka, najprostsza, ale zarazem najbardziej taka urokliwa. O. I ostatnia figurka, tym razem budowana. Tak, budowany pająk, który jest bardzo fajny i bardzo fajnie wygląda. Pozwoliłem sobie tak na takiej podstawce, żeby lepiej go było widać. Bardzo ładny nadruk mm, na twarzy. Rzeczywiście kojarzy mi się z minecraftowym pająkiem.
Ciekawe ułożenie tych stópek, żeby można było nimi fajnie ruszać. Możemy nawet zrobić pozę na X-Winga. No, niestety TIE Fightera tutaj no nie zrobimy, bo to dalej nie idzie. Tutaj właśnie, jeśli chodzi o ruchomość nóżek. Tutaj niestety tylko do kąt prostego możemy, ten dalej nie idzie. Ale możemy oczy-, oj, jeszcze spadł skubany mały. No i mówię, bardzo, bardzo przystępna figurka. Też jedna, chyba na pewno lepsza od Steve'a czy Zombiego, myślę. Ale też jest bardzo odmienna. Tutaj też ma nawet inną główkę, która również jest ciekawym elementem. Podsumowując, zestaw jest jak najbardziej przystępny dla i starszych, i młodszych odbiorców. Jest to naprawdę bardzo fajna hmm, przygoda, można to tak ująć. Samo budowanie zestawu jest przyjemne, efekt końcowy jest zadowalający, a i bawialność nie jest zła. Przestawianie tych wszystkich rud można mm, i pochodni można po prostu udawać to za zabawę. Jeśli ma się jeszcze inne zestawy z tej serii, można połączyć. Scenariuszy zabawy jest niezwykle wiele. Yy, możemy właśnie walczyć z pająkiem, ze slime'em, z zombie. Yy. Możemy eksplorować niezwykłe jaskinie tego niezwykłego Lego Minecraftowego świata. Mamy ładne kwiatki, mamy właśnie rudy, mamy nawet diamenty. No, jest już, jest co się bawić, można nawet bardzo abstrakcyjnie do tego podejść. A ja bardzo lubię abstrakcję. Król slime, totem slime'a, piękny. <laughs> Ale wracając, przejdźmy do skali oceniania minusowo-plusowej. Zacznijmy od minusów. Podpunkt ten minus nazwałem zastudowaniem i oczywiście chodzi mi o Niewykorzystanie nadmiernej ilości studów. Tak można chyba to ująć. Czyli oczywiście tutaj, tu, tu. Naprawdę. Trochę upłaszczenia, chociaż jeden taki mały tile jak tutaj zrobili, już by zrobił naprawdę dużą robotę, bo byłoby to przełamane. A jeszcze jak tu jest taka kreska, to już po prostu widać. Buda, budowanie, budowanie, budowanie. Znaczy w sensie bardzo detaliczne budowanie, a już później żeby było, żeby było. Tak, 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 tutaj tyk, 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 dobrze, tutaj, a niepotrzebne nam żadne study, nie, nic, tu, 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 tu. I jest dobrze. No nie jest dobrze. Znaczy, nie jest dobrze, ale trochę się też czepiam, ale no nie wiem, mi to trochę przeszkadzało. Oczywiście na minusach chyba tyle się skończy, bo nie wiem, co jeszcze mogę użyć za minusa. Myślałem, żeby dać prostotę figurek, ale jednak no kurczę, Minecraft nie jest skomplikowaną grą. Jednak no tak te figurki troszeczkę wyglądały, może jakieś pojedyncze detale, ale tak sobie to wyobraziłem, gdyby dodać to jakieś właśnie te kropki detalowe i wyglądałoby to według mnie źle. Więc nie ma co się czepiać, tylko trzeba polecać, więc przejdźmy do plusów. Plusem zestawów oczywiście jest modularność jego, wszystkie te scenariusze zabawy, przenoszenie rud, przenoszenie pochodni, kwiatki, stwory, slajmy, przenoszenie tutaj nawet tego craftingu na dół, można nawet na lawie go postawić, chociaż nie polecam, bo jest drewniany, mógłby spłonąć. A właśnie, jeszcze tutaj uzupełnię, bo zapomniałem powiedzieć właśnie o tym craftingu, nie zapomniałem go przybliżyć, więc piękne podsumowanie. Bardzo też fajne, bardzo mnie cieszy, że zestaw ten nie posiada naklejek. Same nadruki. Ja, który nie jestem oczywiście zwolennikiem naklejek i jak najbardziej za nimi nie przepadam, jestem niezwykle z tego powodu zadowolony. O, niech się tutaj trochę wyostrzy. No i co tu więcej mówić? Przejdźmy do kolejnego plusu, którymi są detala, detale. Tak, którymi są detalami. Które są deta-, którymi są det-. Masło maślane, słomia słomiana. Masło jest maślane, tak. Detale. O ile był minus za brak detali, to jest też minus za detale. Więc w sumie Jest to taka trochę słom-, słomiana słoma. Ale naprawdę tory, tutaj ta część jest według mnie bardzo fajnie zrobiona. Nawet tutaj z tyłu, te tutaj o, jakieś skały, ułożenie w różnych wielkościach, super. Kwiatki, bardzo fajny taki detalik mały, pochodnie, tutaj właśnie ukryty ten, pojedyncze jakieś takie, tutaj właśnie ta faktura niby drewna. Bardzo ładne oddanie tego, co tak naprawdę możemy zobaczyć w Minecrafcie. Może nie idealne, ale bardzo ładne. Więc tak, ten zestaw zostaje na plusie, czyli ma plus na plus, jeden plus na plus. I jak najbardziej go polecam. Jest to świetna zabawa, można naprawdę się dobrze pobawić tym zestawem. A nawet i na półce dobrze wygląda, szczególnie połączony jeszcze z jakimiś może innymi zestawami z Minecrafta. No, nie powiem, że to mogło być naprawdę kozackie. Niestety takowych nie posiadam. A więc to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję i do następnego razu.